Polonez na lodzie powoli staje się giżycką tradycją. Lokalna grupa morsów Zimny Ptak już po raz drugi zaprezentowała ten kojarzący się ze studniówką taniec na tafli Niegocina. Wcześniej zmierzono grubość lodu, by uczestnicy wydarzenia mogli czuć się bezpiecznie.
Lekki strach jest, bo to w sumie pierwszy raz na Mazurach przyjechałem z Warszawy, ale wydaje mi się, że skoro tyle ludzi tańczy, to nic się nie powinno stać. Tylko polonez, jeszcze morsowanie przed nami, jeszcze za bardzo lubię ciepło ubranka, więc jeszcze na morsowanie się nie skusiliśmy dotychczas.
Następnie morsy przebrały się ze strojów galowych w kąpielowe i zaczęły rozgrzewkę. Później, jak co tydzień, zanurzyły się w lodowatej wodzie. Ostatnia niedziela stycznia była o tyle wyjątkowa, że obserwatorzy lodowego poloneza mogli wrzucić datki do puszek wolontariuszy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Cieszymy się bardzo. Jeżeli tutaj byś chciał spotkać orkiestrę, Sara była cały czas tu na plaży. Dziękujemy Ci bardzo.